Możesz zabrać całą moją miłość, to czego cię w ogóle potrzebuję. Możesz zabrać te wszystkie słowa, to już nie ma żadnego znaczenia. Możesz zabrać wszystko, zostaw mnie leżącą na podłodze. Tymi wszystkimi przeprosinami nie możesz się cofnąć do początku, nie możesz mnie naprawić. Jestem rozdarta. Chcę uciec od miłości, tym razem mam już dosyć. Za każdym razem, gdy czuję twój dotyk, jestem rozbita. Zdruzgotana tymi wszystkimi fragmentami. Nigdy nie myślałam, że mogłam upaść tak bardzo. Odkładam z powrotem moje serce, jestem złamane. Możesz zabrać tę fotografię i oglądać jak blakną. Możesz wyrzucić te wszystkie listy. Nie obchodzi mnie, co jest w nich napisane. Te wszystkie przeproś jak milion powód, dlaczego nie możesz mnie naprawić, nawet nie próbuj. Chcę uciec od miłości, tym razem mam już dość. Za każdym razem, gdy czuję twój dotyk, jestem rozbita, druzgotana tymi wszystkimi fragmentami. Nigdy nie myślałam, że mogłam upaść tak bardzo. Odkładam z powrotem moje serce. Wiem, że zajmie trochę czasu, by wreszcie zrozumieć, że nic we mnie nie zostało, nic do ukrycia. Jestem rozbita, rozbita.
Chcę uciec od miłości, tym razem mam już dość. Za każdym razem, gdy czuję twój dotyk, jestem rozbita, spoglądam nad tymi wszystkimi fragmentami. Nigdy nie myślałam, że mogłabym upaść tak bardzo. Odkładam powrotem moje serce jest złamane. Moje serce jest złamane. Serce, moje serce jest złamane.